Witam! Dzisiaj na warsztat wlatuje Mazda i jej aparycja. Żółte gały na dole zawsze kojarzą mi się z J D M-ami. No i z Polonezem, ale wiadomo, że Polonez to polski J D M. Do roboty! Wymontowane reflektorki i tak, ta folia działa, nie uciekaj, działa jakoś tak, że na ciepło działa w zasadzie. E, na dworzu ciepła nie uświadczę. Wczoraj bym uświadczył, ale do wczoraj nie przyszła antenka, więc... Yy, także zmywam się do domu. Płyn marki umyję szyby, lustra, płytki, blaty i klosze do Mazdy. Jakby co, do tej folii jeszcze mam trochę. Mogę skrzanić, jak nie chciał. Dobra, jak to zrobić? Chyba po prostu wykorzystam doświadczenia z tego, jak blendę naklejaliśmy z tatą i spryskam reflektory tą wodą z mydłem. Nie wziąłem rakli. Dobra, mam. No dobra. No to lecę. Nie, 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 nie. To się nie trzyma. Totalnie nie. Dobra, wyglądają smakowicie. Zaraz zobaczymy, jak na aucie będą się prezentować, ale ogólnie jestem zadowolony. No to co, montuję.
Znowu trzymam kabel od prądu, znowu będę coś lutował, znowu będę bawił się w elektrykę, a tym razem chodzi o ledy. Ledy pod nogami, pod fotelami i z tyłu, chociaż jeszcze nie wiem gdzie dokładnie. Raz, dają fajny klimat. Dwa, można sobie doświetlić wnętrze w cywilizowany sposób. Chcę je mieć po prostu. No i to tyle. Robi się zimno, jest mi zimno i robi się ciemno. Pakuję samochód z powrotem do garażu i jutro będę działał. Dobra, przygotowałem sobie tak... Przygotowałem sobie takie dwie listewki i takie dwa świecące pięciokąty. Mam też plan, bo to nie bez znaczenia co, kiedy i jak. No i będę lutował. Niezbyt tu wygodnie, a muszę wsadzić głowę, ręce i najlepiej jeszcze kamerę. No nie wszystko będzie pięknie, ładnie nagrane. I fotel wymontuję.
Pierwotny plan zakładał, że zamocuję wszystko do fotela, a potem fotel z kablami zamocuję do samochodu i będę kable przekładał pod dywanem. Jak, skoro fotel na dywanie będzie stał? Także przełożyłem kable już teraz i te pięciokąty nie będę ich mocował na stałe do foteli, tylko na magnes może. Będzie najlepiej, jakiegoś danonka z lodówki za, za kosze. Dobra, ostatni dzień, zostało tylko zamocować antenkę, rejestrację i będzie można cieszyć się z efektu. Oczywiście, że jak rozwaliłem, to się dowiedziałem, jak to działa.
Anyway, the path is wrong. But no matter we break walls, we will swim along the floor. And it's late my sky calls, but now I see.
Jest pięknie. I niech tak na razie zostanie. Do następnego!